Popatrzcie, spadł nam śnieg w prawie całej Polsce chyba, no ale kwiaty są do tego przygotowane w kwietniu. Pięknie kwitnące wiśnie japońskie <clears throat> przy domu. Śnieg z nich już stopniał, nie zdążyłem zrobić zdjęć, jak jeszcze wisiał na drzewach. Natomiast jest magicznie, ale też przerażająco oczywiście. Ja jestem od 6 dni na diecie Moniki Wilde, która napisała książkę Dzikość, która uzdrawia. Monika kilka lat temu żyła przez rok, nie chodząc do sklepu, jedząc tylko dzikie produkty. Były to w większości produkty przez nią zebrane, wspomagane też pewną ilością dziczyzny. Okazało się, że na tej diecie bardzo schudła, czuła się świetnie i teraz ją często powtarza. 2 lata temu był eksperyment, gdzie kilkanaście osób przez 3 miesiące żywiło się tylko produktami z natury, a w tym roku także 110 wolontariuszy z całej Europy, a głównie z Wielkiej Brytanii, też przez miesiąc albo 3 miesiące, zależnie od wyboru, będzie jadło tylko dzikie produkty. Mi było się zawsze bardzo ciężko tak zdyscyplinować. Jestem osobą, która po prostu jak widzi coś smacznego, to to od razu zjada. Swoją żarłocznością przewyższam <laughs> chyba przeciętnego wieprza w chlewie, także po prostu nigdy mi się nie udało żadnej diety utrzymać dłużej. Naukowa jednak ciekawość skłoniła mnie, żeby się zdyscyplinować. Już 1 marca Monika wysłała nam taką apkę, żebyśmy sobie notowali wszystko, co jemy, więc każdą kalorię śledziłem już przez miesiąc wcześniej, żeby sobie potem porównać, co jadłem wcześniej i co teraz. Okazało się, że jadłem ponad 3000 kalorii, bardzo dużo. Musiałem do tej diety odstawić wszystko. Nie można brać żadnych leków, pić kawy, herbaty, alkoholu, nic absolutnie. Ja po prostu od dzieciństwa piję herbatę i chyba ze 2 czy 3 razy tylko zdarzyło mi się przez 3 dni kawy nie pić. A herbatę to chyba piłem w ogóle przez całe życie, odkąd pamiętam. I nagle przestałem i po prostu no to było coś niesamowitego. Czułem się fatalnie na początku, ale powoli, powoli organizm się przestawił. No i teraz tutaj sobie eksperymentuję. Przez pierwsze 2 dni było to praktycznie wegańsko, głównie na żołędziach i innych jakichś takich orzechach laskowych też, pokrzywach. Natomiast potem włączyłem jednak dziczyznę, bo no, ciężko być weganinem jednak. W każdym razie tych kalorii jem dużo mniej teraz, około 2000 i po prostu zobaczymy, co z tego będzie. Jeszcze zostało mi 24 dni do końca diety, także pewnie parę razy jeszcze na kanale pojawią się jakieś potrawy czy produkty, które właśnie zbieram podczas podczas tego eksperymentu. W tym eksperymencie też będzie badany nasz mikrobiom jelitowy, nasze bakterie jelitowe przed i po, przeróżne wskaźniki medyczne, także włosy, paznokcie. No zobaczymy, co z tego wyszło. Gratuluję Monice, że miała determinację, żeby przekonać jeden z brytyjskich uniwersytetów, żeby właśnie pilotował te badania, dostał różne zgody etyczne i po prostu też niestety finansowania mamy bardzo mało i to praktycznie większość badań jest finansowanych przez każdego z uczestników. Zapytacie, jak to się dzieje. Po prostu wydaje mi się, że nauka jest no, zbyt taka sztywna, żeby finansować tak skomplikowany projekt też, obarczony pewną dozą niepewności. No też do tego projektu potrzebne są osoby, które są w stanie same różne produkty pozyskać. I po prostu wcale nie jest to łatwe, więc też powiedzmy bawienie się w jakieś granty, a potem się okaże na przykład, że nikogo się nie udało takiego znaleźć, jest bardzo ciężkie. Ja do tego projektu przygotowywałem się już jesienią. Zebrałem bardzo dużo żołędzi, był żołędny rok i to z kilku gatunków żołędzi. Zebrałem też orzechy laskowe, zebrałem też kasztany jadalne ze swojego lasu. No bo tu jest takie pytanie, co jest dzikie, a co nie. Czy kasztan jadalny, dziczka, siewka rosnąca w moim lesie, ale przeze mnie posadzona jest dzika, czy nie. Ale uznałem, że mogę to przyjąć, bo na południu Europy też jednak jesień kasztany z lasów zbierane, więc też mam trochę kasztanów, ale nie za dużo. W sumie wyszło tylko kilkaset gram samych suszonych już po obłupaniu, bo okazało się, że większość gdzieś tam po drodze przegniła. To także orzechy włoskie też mamy w tej chwili dziczejące, także też troszkę tych orzechów zebranych tutaj w rodzinnych ogrodach moim i rodziców. W większości są to takie dziczki malutkie, o bardzo malutkich orzeszkach. Też częściowo do tej diety włączam. Na razie wiosna się trochę opóźnia i jak sobie ważę to, co jem, to tak naprawdę właśnie oprócz tego mięsa i orzechów jem głównie pokrzywy, bo ich jest po prostu dużo, mają dużą masę i są dwa razy bardziej kaloryczne od innych liści i po prostu mój organizm chce pokrzyw. A tych innych gatunków jest jeszcze mało, po kilka gram dosłownie przynoszę. Podagrycznik jeszcze łatwiej zbierać, także podagrycznik też na razie mój organizm jeszcze podagrycznik chce. Chce podagrycznika. Zobaczymy, co będzie po 3 tygodniach jedzenia podagrycznika, ale może dalej będzie chciał. Niedługo jednak wychodzi chmiel, wychodzi pióropusznik strusi, młode pędy pałki, także tych atrakcji warzywnych będzie w mojej diecie więcej.
Pozdrawiam Was i życzę Wam i sobie już nadchodzącej wiosny, bo mam dosyć zimna. Dodam jeszcze, że ten projekt nazywa się Wild Biome Project 2, czyli drugi, bo pierwszy był 2 lata temu. A jak jesteście bardziej zainteresowani tym wszystkim, no to po prostu wpiszcie w wyszukiwarkę Monica Wilde i Wild Biome i znajdziecie odpowiednie informacje.